Masz swoją działalność gospodarczą i masz swoją spółkę z o o. Robisz realną robotę, generujesz wartość, więc naturalnie chciałbyś wystawiać faktury spółce za swoje usługi. Pytanie brzmi nie czy wolno, tylko jak to zrobić, żeby było legalnie, rynkowo i bez stresu przy kontroli. Dokładnie tym się teraz zajmiemy. Po pierwsze, tak, możesz fakturować własną spółkę ze swojej J D G albo B dwa B. Warunek jest prosty. Musi to być normalna, realna współpraca biznesowa. Spółka ma potrzebę, ty masz kompetencje, zakres jest opisany, a cena da się obronić na tle rynku. Zero fikcji, zero wydmuszek na papierze. To ma sens wtedy, kiedy twoja działalność robi coś konkretnego. Marketing, sprzedaż, automatyzację, I T, doradztwo operacyjne, logistyka. Rzeczy, które realnie pomagają spółce zarabiać albo działać sprawniej. I bardzo ważna granica. Ten zakres nie może się pokrywać z tym, co robisz jako członek zarządu. Za zarządzanie spółką płacisz z powołania. Za usługi operacyjne z umowy B dwa B. Jeśli to zmieszasz, sam prosisz się o problemy. Druga rzecz, czerwone flagi. Nie używamy B dwa B tylko po to, żeby załatwić ZUS. Jeżeli w praktyce wyglądasz jak pracownik na etacie, masz sztywne godziny, siedzisz w biurze, robisz to, co ci każą, rozliczają cię z obecności, to nieważne, co masz na umowie. Dla P I P czy ZUS to jest stosunek pracy. Druga flaga, fakturowanie powietrza. Wystawiasz faktury, ale trudno odpowiedzieć na proste pytanie. Co dokładnie zostało zrobione, gdzie są efekty, gdzie jest ślad w systemach. Trzecia. Estoński C I T. Tu każde wynagrodzenie, które jest ponad rynek albo nie ma żadnego sensownego uzasadnienia, może być traktowane jak ukryty zysk. I wtedy opodatkowujesz to jak dywidendę. Od razu. Teraz ważny temat. Reprezentacja, czyli artykuł dwieście dziesięć K S H. Jeśli jesteś członkiem zarządu i twoja J D G podpisuje umowę ze spółką, to nie możesz podpisywać jej sam z obu stron. Reprezentować spółkę musi albo rada nadzorcza, albo pełnomocnik powołany uchwałą wspólników. W spółkach bez rady robisz prostą rzecz. Uchwała wspólników, nazwisko pełnomocnika, zakres upoważnienia, czas trwania. Ten pełnomocnik podpisuje umowę i późniejsze aneksy. W jednoosobowej spółce z ograniczoną odpowiedzialnością tym bardziej musisz trzymać się tej ścieżki. Najlepiej od razu z udziałem notariusza, żeby nie było dyskusji. Dobra, to teraz pieniądze. Jak ustalić cenę, żeby dało się ją obronić? Tu nie trzeba doktoratu z finansów. Robisz mini benchmark. Bierzesz dwie, trzy oferty z rynku. Od agencji, freelancerów, software house'u na podobny e, zakres usług.
Sprawdzasz widełki stawek. Potem spisujesz krótką notatkę. Co porównałeś? Jakie są zakresy, jakie widełki i dlaczego twoja stawka dla spółki mieści się w tym przedziale? Dokładasz screeny z datami i odkładasz to do teczki ceny transferowe. To jest twoja tarcza na kontrolę. Do tego dochodzą K P I, czyli mierniki efektu. Jeśli robisz marketing, możesz przyjąć C P L, liczbę leadów, R O A S. Jeśli robisz automatyzację i A T, uptime systemu, czas reakcji, liczba wdrożonych funkcji. Sprzedaż, liczba rozmów, liczba podpisanych umów, nowy M R R. Ważne, żeby dało się po miesiącu powiedzieć tak, to zostało zrobione i widać to w liczbach. Od strony podatków obraz jest prosty. Twoja J D G wystawia fakturę. Jeśli jesteś VAT-owcem, to faktura V A T. Spółka wrzuca netto w koszty C I T i jeżeli usługa służy sprzedaży opodatkowanej, odlicza V A T. Ty w działalności rozliczasz przychód normalnie, skala, liniówka albo ryczałt, zależnie od tego, na czym jesteś. Pamiętaj tylko, że to jest transakcja z podmiotem powiązanym, więc w tle mamy temat cen transferowych. Tu właśnie robi robotę ten benchmark i notatka kalkulacyjna. Przy większych kwotach wchodzą jeszcze biała lista i split payment. Jeżeli twoja J D G na V A T, spółka powinna płacić na rachunek z białej listy, zwłaszcza powyżej ustawowego progu. W niektórych branżach powinien być też mechanizm podzielonej płatności. To są rzeczy, które księgowa ogarnie, ale ty musisz wiedzieć, że one istnieją i nie robić przelewów jak leci. Jak powinna wyglądać porządna umowa B dwa B pomiędzy twoją J D G a twoją spółką? Po pierwsze zakres, konkretny, opisany prosto. Co robisz co miesiąc, czego spółka może oczekiwać. Po drugie K P I, dwa do czterech mierników, które pokazują wynik. Po trzecie model rozliczeń, abonament miesięczny, success fee albo mix, czyli baza plus premia za wynik. Po czwarte indeksacja, zapis, że raz w roku możesz stawkę dostosować do inflacji lub innych wskaźników. Po piąte raportowanie, jedna, dwie strony raportu miesięcznego plus ślad w systemach, C R M, panel reklamowy, repozytorium kodu. Po szóste poufność i I P. Kto ma prawa do materiałów, kodu, treści? Gdzie mają być trzymane dane? Jak długo trzeba je archiwizować? Po siódme konflikcie interesów. Jeśli działasz w tej samej branży dla innych, ustal zasady. Teraz cały obieg dokumentów w praktyce. Najpierw uchwała wspólników, w której powołujesz pełnomocnika do umowy z twoją J D G. Potem sama umowa B dwa B, podpisana przez J D G i pełnomocnika działającego za spółkę. Do tego dokładamy benchmark i notatkę kalkulacyjną. Dalej wchodzi stały rytm. Co miesiąc raport, faktura z jasnym opisem okresu i zakresu, płatność na rachunek z białej listy, księgowanie po stronie spółki z podpiętymi dowodami. I raz na jakiś czas.
Przegląd rynkowości i ewentualny aneks. Żeby to było bardziej życiowe, wyobraź sobie właściciela spółki S A S, który od lat robi marketing jako freelancer. Zakłada spółkę z o o, ale nie chce się wciskać na etat. Z działalności ogarnia reklamę, lejki, landing page, mailing. Podchodzi do tematu, powołuje pełnomocnika, podpisuje z nim umowę B dwa B, ustala abonament plus mały procent od nowych umów. Zbiera trzy oferty agencji, żeby pokazać, że stawka jest sensowna. Co miesiąc robi raport, ile kampanii, ile leadów, jakie C P L. Wystawia fakturę, spółka odlicza V A T. Przy kontroli pokazują całą układankę, uchwałę, umowę, benchmarki, raporty, faktury i nagle nie ma o czym dyskutować. Na koniec najczęstsze wtopy. Pierwsza, podpisujesz umowę sam ze sobą, bez pełnomocnika z artykułu dwieście dziesięć. Do poprawy od razu. Uchwała, pełnomocnik, aneks lub nowa umowa. Druga, stawka z kosmosu, bez żadnego porównania. Trzecia, zakres, który jest wprost tym, co robisz jako zarząd. Wtedy urząd może powiedzieć, przecież to jest wynagrodzenie za zarządzanie. Czwarta, zero raportów, zero śladów w systemie, trudno wtedy obronić, że to nie są faktury za powietrze. Piąta, estoński C I T i wysokie faktury bez rynkowości i dowodów, szybka ścieżka do tematu ukrytych zysków. Podsumujmy to w prosty sposób. Tak, możesz fakturować własną spółkę ze swojej działalności, ale robisz to jak normalny przedsiębiorca. Rynkowa cena, porządna umowa, właściwa reprezentacja, jasne K P I i regularne raporty. Obrona przed każdą kontrolą opiera się na trzech filarach. Umowa, benchmark, raporty. I jedna zasada, której warto się trzymać zawsze. Robisz realną robotę, dostajesz realne pieniądze. Wszystko inne prędzej czy później się wywali.